Wszystko, co nie jest w harmonii z Waszym prawdziwym światłem, co wciąż znajduje się w Waszym ciele lub umyśle, niech zostanie uwolnione właśnie teraz. Dajcie to swojej duszy. Jest to największa rzecz, jaką możecie zrobić dla siebie i wszystkich swoich poprzednich wcieleń w tej chwili. Uwalniam. Uwalniam wszystkie rzeczy, których nie otacza światło, które nie są w harmonii z moim życiem, które nie są radością mojego życia. Uwalniam. Daję je Tobie, duszo. Przekazuję te rzeczy w Twoje ręce. Wiem, że Ty wiesz, co zrobić, bo jesteś moją duszą. Daję je Tobie. Uwalniam. Uwalniam wszystkie rzeczy, których nie otacza światło, które nie są w harmonii z moim życiem, które nie są radością mojego życia. Uwalniam. Daję je Tobie, duszo. Przekazuję te rzeczy w Twoje ręce. Wiem, że Ty wiesz, co zrobić, bo jesteś moją duszą. Daję je Tobie. Uwalniam. Uwalniam wszystkie rzeczy, których nie otacza światło, które nie są w harmonii z moim życiem, które nie są radością mojego życia. Uwalniam. Daję je Tobie, moja dusza. Przekazuję te rzeczy w Twoje ręce. Wiem, że Ty wiesz, co zrobić, bo jesteś moją duszą. Daję je Tobie. Poczekaj cierpliwie. Czekaj spokojnie i cierpliwie.